Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu. Dzisiaj trochę inny odcinek, też z serii moderatorów, ale tu Baranek T V pisał, że pokażcie, yy, jak zremontowaliśmy po prostu kurnik. Już jest wszystko wyniesione oprócz rzeczy, których nie wzięliśmy, czyli ta rura, bo jest strasznie ciężka.
A te worki to zostawiliśmy, bo tata kazał nam je zostawić.
Yy, tutaj ten drut kolczasty, drutu kolczastego kazali nam zostawić, że wezmą.
A też dzisiaj chyba będziemy zaklejać jeszcze dziury i wszystko.
Yy, tak, bo tu są dziury niektóre w ścianach, a czy yy, uprzedzając też pytania, ten nie jest dziura jakaś tam jakaś na wylot, tylko tu jest po prostu, tu wam zrobię ten.
Cegła po prostu jak coś.
Tam jest, tam są drugie cegły. Tylko po prostu pozatykamy za to. Tutaj też te cegły na dole nie są w najlepszym stanie, bo widzicie, jak to się wszystko pokruszyło. Ale no, jest jeszcze ta druga warstwa tych cegieł, więc jest dobrze. No i...
A też... A też teraz zostawicie pięć łapek w górę, będzie kolejny odcinek maratonu, bo zostawiliście osiem łapek, więc jest kolejny.
A prosiliśmy tylko o cztery. <laughs>
A tutaj teraz możemy teraz, jak będzie na pół, a się o, o tego okna po prostu, o tego.
I możecie pisać, bo tutaj też nam zaproponowali, że wyjście oknem by mogło być, czy po prostu wyburzyć w ścianie drzwiczki.
Tylko nie wiadomo, czy nie wyburzy całe ścianka.
No właśnie. A nie wiemy jeszcze. I tu jest wyjście do szabo.
I byśmy na takie... No.
Tam jest wyjście, bo tam już było zrobione. Bo tu...
I tam są akurat w stanie, tylko że na do kochinów na przykład. Bo takie mieliśmy propozycję od góry. A też tutaj na przykład takie coś właśnie jak to by miało coś podobnego, nie takie samo, bo tutaj właśnie to jest coś takiego, albo takie, podobne, takie coś podobnego.
Znaczy by, jakby miały już ten oknem wyjście, to po prostu taka drabinka by tu była, nie? Taka.
No bo takie coś na przykład coś takiego.
Jakby sobie weszły. I na szybach będą takie blachy, coś takiego. Tylko że ta jest brudna. A tam na przykład jedna jest taka założona, a czy nie jest założona, tylko tam se leży tak. Bo tu szyby, zobaczcie, w jakim stanie są powybijane. Tu, tu nawet...
A też niedługo będzie zmienione.
A ta szyba była cała, tu gruzem chyba ktoś wybił.
Hmm.
Nie wiem, może ktoś się kręci tu w okolicy. To też już odpada. No więc tu będzie, tu będzie tak przedzielone od tego tu do tam do ściany będzie yy, na pół siatką zrobione.
Na pół.
Tu będziemy mieli przejście do kochinów,
To też muszą być trzy furtki zrobione, bo dwa na ogrodzeniach i jedno tutaj, żeby wejść do kochinów.
bo będziemy chcieli sobie zrobić wejście na ogrodzenie, bo ogrodzenie będzie Na, nie wiem teraz na ile, czy to się mówi w metrach kwadratowych, czy jak.
No kwadratowe.
Znaczy jak mierzyliśmy, to z pięćdziesiąt metrów siatki musimy kupić, plus środek to jest z sześćdziesiąt metrów siatki.
Jeszcze tutaj w kurniku trochę.
No, to mi chodzi. Tu, bo tu będziemy, yy, tu będziemy tak przepoławiać im.
No. Bo też, bo też tak, taka połowa im starczy i też jeszcze bardziej będą miały duże ogrodzenie, więc to też się dużo zmieści.
I tu wam pokażemy, tu jest dla szabo miejsce, gdzie byście widzieli tutaj grzędę i gniazda, bo
Tylko nie wiadomo właśnie jakie gniazda zrobimy, czy takie duże, czy takie w skrzynkach.
możecie też pisać, czy takie jak mamy uniosek, sprawdźcie sobie poprzednie odcinki, bo już tam nie pojedziemy. I czy takie gniazda, czy gniazda takie powieszone, czy po prostu takie sk- na skrzynkach, co mamy u szabo.
Bo też, mo bo też można zrobić skrzynki, że można skrzynki powiesić na ścianie, bo też widziałem takie są ludzie, że po prostu jedna, dwie na dole, dwie do góry, na przykład i tak by znosiły też mogły jajka, więc tak też może być. Bo też takie gniazdo może dużo miejsca zająć.
I do kochinów też możecie pisać. Do kochinów najbardziej to grzęda, albo grzęda na tej ścianie raczej będzie, albo na tej ścianie.
No.
I po prostu na któryś z tych ścian, albo ta ściana, albo ta ściana będzie grzęda, a na którejś z nich będą po prostu gniazda.
Ale chyba na tej, bo ta jest mocniejsza. Bo grzędę chcemy taką jak, podobnie jak wniosek, bo chcemy mieć ich dosyć trochę. Tych wiosek wszystkiego. Yy, szabo i kochinów.
Znaczy to tylko będzie zależne od tego, czy nam kury będą siadać, bo nie chcemy za dużo kupywać kochinów i szabo też już nie chcemy za bardzo kupywać, dlatego że chcemy mieć swoje takie wyhodowane, no chyba że znajdziemy jakąś, jakąś fajną ofertę e,
Swojskie. Bo kochin...
kolorów po prostu szabo i kochinów, takie jakieś.
Na przykład, na przykład taką niebieską już mamy, a się na razie mamy. A te. To na przykład takie nie mamy, że na przykład takie ładne są. A, a kochinów to byśmy pewnie chcieli tak, że dwa plus jeden albo jeden plus jeden, że parka, albo dwie kurki, kogut, zobaczymy jak.
I możecie pisać, jak macie jakieś kochiny na sprzedaż w Wielkopolsce, to możemy podjechać, albo jakbyście chcieli się zamienić szabo na przykład za kochiny.
W Wielkopolsce. Znaczy dopiero jak skończymy kurnik, bo teraz nie chcemy ich kłaść, bo u kochinów i do szabo będą się nawzajem deptać, później będą miksy, że kochiny z karzełka i, i z szabo.
Więc możecie pisać, jak ktoś by chciał jakąś wymianę albo sprzedać nam. Na przykład byśmy mogli wam dać, yy, kurde, bo kurki to tak nie za bardzo byśmy mogli wam dać, bo mamy mało.
A czy jest tam od kurki z pleszcz, tam jest, tam jest, jest niby pięć kurek na razie.
Jakbyście chcieli, to możemy się wymienić parka za parkę, szabo ewentualnie.
No bo, no bo jedną kurkę byśmy mogli dać, bo to, bo to też jest, mamy jeszcze dwa lęgi będą.
Najlepiej jakbyśmy się wymienili za, byście nam dali jakby dwie kochiny, coś takiego, kurki. Bo właśnie najbardziej to chcemy sobie kupić dwa plus jeden kochinów.
I no, no, siatkę. Siatkę dopiero wam pokażemy, jak już będzie, bo na razie mieliśmy tylko zaprojektowane, a tu wam wszystkie pachołki to nie będziemy pokazywać, bo to będzie bez sensu.
Bo dopiero...
A to i tak większość wiatru już pozrywa, bo niektóre były słabo wbite. I musieliśmy je
Ale to też siatka dopiero będzie, a czy siatka może już będzie, tylko dopiero będzie zakładana chyba jak zrobimy kurnik. Bo mi się, nam się wydaje, że kurnik będziemy dosyć szybko, bo tu wystarczy wszystko weźmiemy, wysprzątamy i szyby.
w, so w najbliższą sobotę to powinniśmy już, to powinno być wyniesione i wszystko. Yy, no i szyby nie wiemy, kiedy będą założone, bo my szyb nie będziemy zakładać, bo nie umiemy.
No.
Yy,
Ale powinno być chyba w tym tygodniu, a, a się tam za, za, za tydzień, dwa powinny być już. Bo też byśmy, bo też najpierw będzie, jak to wyniesiemy, trzeba wysprzątać, to i wszystko zamiast, te szkła, wszystko tu jest, takie kamienia takie. I tam nawet są skorupki, do ich stare, bo kiedyś tutaj kury nosiły.
kiedyś tu były kury, na przykład tu kiedyś jak nasza babcia tu miała, to tu był kurnik, a
No, kiedyś jak... A to około jeszcze nas, jak my byliśmy tacy mali, to tam nie wiem, dwa lata mieliśmy, znaczy ja miałem dwa, on roczek, znaczy coś takiego mieliśmy, bo...
z jakieś jedenaście dziesięć lat temu to było. Ym, I tak. I tu się zrobiło jeszcze złomowisko, wszystko wynosiliśmy. Tutaj tą ławkę, takie coś od ziemniaków, to wszystko pochowaliśmy, bo zapowiadali deszcze, wszystko to schowaliśmy to, żeby nic się tu nie wywiało, ani nic z tych... Znaczy ławki może by nie wywiało, tylko bardziej, że obaliło. A po prostu ta ławka może się jeszcze nadać, no może ktoś by sobie odnowił tą ławkę, bo nie jest w najgorszym stanie, bo się wszystko tam trzyma.
No. Tylko trzeba po prostu te deski jeszcze założyć nowe, bo...
Deski by było trzeba. Jakaś taka ławka do grilla, stolik dorobić i będzie dobra, nie? Bo, bo, bo to się trzyma nawet. To, to krzesło jedynie to już do wyrzucenia. <laughs>
A te... <laughs> ale też, ale też tych zatanienie dziur nie będzie trudne, bo tu mało jest widać dziur, bo to jest widać tam może trzy pięć dziury, bo tutaj gdzie jest to białe, to już nie ma żadnych dziur, tylko tam właśnie na cegło.
Tu jest jakaś miska do psa, tu, tu możemy wam jeszcze pokazać.
I tu kiedyś, tu kiedyś miały kurczaki jedzenie.
Tu możemy wam pokazać ten, yy, ile złomu już wynieśliśmy, więc zaraz się zobaczymy. Dobra, to jesteśmy w garażu, gdzie wynieśliśmy złom. Tu takie trzy długie rury są tu jeszcze. Ta sięga tutaj.
Proszę też.
Tu są, jest pełno, tam są takie drzwi. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam takie ciężkie drzwi to były.
Tutaj są może.
Gdzie?
A nie, to nie są.
To jest od traktora, z czym to jest?
Myślę, że o to ci chodzi.
Tu nawet, patrzę, obramówka od drzwi. Tam nawet zderzak jest.
I wszystko będzie. Nawet znak jest.
O, no, znak też jest.
Znak, znak tam jest.
Znak tam był, nie wiem skąd w ogóle się tam wziął. To jakieś takie dziwne coś.
Jakieś...
<laughs> Na wojnę.
Takie coś właśnie jest leciutkie, chcieliśmy coś jest... Tak, a tu jest poduszka nawet jakaś.
No, taka poduszka nawet. Chyba ją widzieliście. Pełno takich pręcików było.
Widzicie, dlatego bo my, my to sami wynieśliśmy, bo było tak jak nasz...
Tam takie jakieś śmieszne żółte rury.
Było na wysokości tego, co tu leży to jedno, a teraz tyle. Zamykamy tak tych drzwi też innych.
Tam drzwi się zbiły. A to nie my, tylko moja siostra.
No.
Jak nam pomagała.
A się trochę też. Bo trochę rzuciłem to trochę też się zbiło. Ale trochę już jest nie są potrzebne, mamy nadzieję. Ma.
One. Nie wiem, czy tam czasami... Dobra, w sumie nieważne, bo... <laughs> A tu jakaś taka metalowa jeszcze rama jest. To dużo rzeczy.
Tu są rury.
No tyle, że pokazywałem. Taki stojak w ogóle jest śmieszny.
Tu wszystko znajdzie się.
Na skórę węża.
<laughs> No to są węże. Tylko że te, te do wody.
O no.
<laughs> Skóra węża to jest prawdziwa.
Dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję, z maratonu. Cześć.